Nie mieliśmy w ogóle na dzisiaj planu, więc stwierdziliśmy, że gdzieś pojedziemy. Mieliśmy jechać gdzie indziej, ale okazało się, że dom będzie zamknięty, więc przyjechaliśmy tutaj. I powiem tak, z zewnątrz, jak wszystkie takie brytyjskie, angielskie budowle stare, przepiękna rzecz. Jeżeli chodzi o środek, to nawet nie wiem, co powiedzieć, bo nie patrzyłem za dużo. Oskar biegał <laughs> cały czas, teraz idę za nim, tutaj idzie po chodniku. No i nie wiem. I w sumie chyba zaraz będziemy jechać do domu, albo przejdziemy się jeszcze po ogrodzie, bo widzę, że z zewnątrz to bardzo, bardzo ładnie wygląda. Miejsce nazywa się Westwood Manor, więc jakby ktoś chciał przyjechać zobaczyć, to jak najbardziej. Jeżeli macie daleko, to może nie. Dobra, może ogrody też nie. W sumie nie nazwałbym tego ogrodami, tylko ogrodem z sadzawką.
Co się dzieje? Babcię zgubiłeś?
Co się stało? A co to się stało?
Co się stało?
O, nie chcesz już pobiegać? A tam są piękne różyczki czerwone kwitną. Zobacz, jakie śliczne. Piękne.
To kiedyś był bardzo wystawny dom. W XIV i chyba w XV wieku. A w XVI już te domy zaczęły wychodzić z mody. I wynajęli to jakimś farmerom. Farmerzy tu sobie urządzili swoją farmę. I tam, gdzie te ogrody są od frontu, przy kościele i w ogóle, to chodziły sobie świnki, krówki, po prostu zwierzęta puszczali. I przekształcili ten dom całkowicie. Od tego pierwszego stanu, jak tylko wchodzimy do pierwszego tego głównego holu, co już wcześniej wspominałam na schodach,
Mhm.
Od tego holu szło wszystko aż do dachu. Nie było drugiego piętra, tego pięterka, przepraszam. Amerykańskie nazewnictwo, drugie piętro. W 1616 dobudowali to drugie pięterko i schody i zrobili piękne sufity. Ale na górze ta rodzina farmerów, która tutaj wynajmowała, zrobili sobie mniejsze sypialnie, podzielili sobie wszystko, zrobili sobie kuchnię i po prostu sobie tutaj żyli jak prostacy. I dopiero w 1911 czy 10 wykupił to pan Edgar Lister. Mówili na niego chyba Ted. I zaczął to odnawiać. Renowacje trwały do 1918. Po wojnie się tutaj wprowadził, po I wojnie światowej. I sobie tutaj mieszkał i miał 7 harf, a na górze widzieliśmy tylko jedną. I nie wiadomo, co się stało z 6 poprzednimi.
I mamy tu też coś w stylu klawikordu, ale pan mnie poprawił i powiedział, że to są virginals, cokolwiek to znaczy. A później się rozwodził nad tym, że nie można poznać nazwy, bo tak to jest, bo krzesło to krzesło, a nie co innego. I musimy to po prostu zaakceptować. Bo próbowałam zapytać, dlaczego to się nazywa virginals.
Dobrze być Marią i mieć chwilę na słuchanie, bo ja nie miałem czasu słuchać. Dlatego może nie jest to dla mnie tak za bardzo interesujące, a ona jednak miała czas. Ja musiałem latać za Oskarem cały czas i próbowałem też trzymać aparat w drugiej ręce. No tak się nie da, się nie da, się nie da. Ciekawe, co by się stało, jakbym tam wpadł.
Dobra, to pójdziemy, nie?
Moje oczy, moje oczy. Idziemy teraz trochę przycebulić. No i nie udało się przycebulić, bo nie biorą kart podarunkowych od National Trust. Be. A jeżeli już o tym mowa, to wchodzicie sobie na stronę National Trust, bierzecie sobie takie karty i wszędzie macie wstęp darmowy. Nie musicie płacić 14, 20, 17, ile tam funtów, tylko wchodzicie sobie z tymi kartami. Wielki traktor. Traktor, tak. Jedzie traktor, tak. Mhm. A tutaj kombajn. Kombajn. Drabinka. Tak. Tutaj znowu traktor jest, tak? Mhm, pewnie. Tak. On ma wielkie opony, prawda? Wielkie opony. Kombajn. Tak. Masakra. Powiedzmy tak. Wczorajszy dzień był niezbyt ciekawy. Dlatego dzisiaj zabierzemy Was w troszeczkę inne miejsce. I będzie to po prostu środek pola z kilkoma krzakami. Nic nadzwyczajnego. Żartowałem.
Dom został wybudowany w 1665 roku, zaprojektowany przez pana Rogera Pratt. Większość swojego czasu okupowany przez rodzinę Banks. Najważniejszym okupantem był chyba William John Banks, który zebrał większość kolekcji antyków, które możemy znaleźć w środku. Był on podróżnikiem, zbierał on różne rzeczy, na przykład z Azji czy z Egiptu, ale chyba najważniejsze będą obrazy, które możecie znaleźć w środku i naprawdę polecam zobaczyć, bo naprawdę robi wrażenie. Przepraszam wszystkich, którzy muszą słuchać tej kosiarki, ale naprawdę nie mogę nic z tym zrobić. Gościu przyszedł i zaczął kosić akurat w tym momencie, kiedy rozstawiłem sprzęt. Po wizycie w tym budynku chyba wiem, dlaczego wczorajsza wizyta mi się tak bardzo nie podobała. I chodzi tutaj o styl budownictwa. Jeżeli spojrzycie na ten budynek już z zewnątrz, robi efekt wow, a kiedy wejdziecie do środka, to jest jeszcze większe wow. A wczorajsza wizyta była bardziej w stylu średniowiecznym i Mari mama ujęła to idealnie, bo powiedziała, że po prostu wszystko wygląda, jakby ktoś to ciosał siekierą, wiecie, takie to wszystko było twarde i nie miało to w ogóle stylu, gdzie w tym budynku polecam, naprawdę polecam. Niestety nie mogłem nagrywać w środku, bo jest totalny zakaz nagrywania. Można na to robić zdjęcia. Polecam z całego serca zwiedzić ten budynek, jeżeli jesteście w Anglii. A teraz jeszcze szybka kawa w stajni. Byłej stajni, bo przerobili stajnię po prostu na kawiarnię i będziemy jechać do domu. Już mieliśmy odjeżdżać, a ja zdałem sobie sprawę, że nawet nie powiedziałem, gdzie jesteśmy, a miejsce nazywa się Kingston Lacy. I teraz jedziemy do domu. Wszystkim się podobało?
Bardzo. Tutaj mi się bardzo podobało.
Bardzo, bardzo.
No i się cieszę.
Ja też się cieszę.
To do następnego.